GT 720.
Ale co?
GTX może?
2
GTA!
GTA, kurwa, San Andreas!
GT.
<laughs>
GT.
<laughs> Kurwa. Wania już ma rage'a chyba.
A Iwan jak się tiltował.
Wania już chyba ma rage'a.
No.
GT 732 GB DD R5.
Opisz mu jeszcze wygląd i kolorki.
Przed chwilą było GTX, znaczy GT 720, to nagle się zrobiło.
GT 700 720 mi się pomyliła, to jest T.
Chuj, zaraz się okaże, że gofrownica, kurwa, GT 600.
Patrz.
<laughs> Opisz mu, jak wygląda. Kolor. Powiedz, jakiego koloru czcionka jest, kurwa.
Ta. Kurwa.
U kogo to domofon dzwonił, kurwa?
No nie u mnie.
Widzisz River?
No, no, no.
No to takie coś właśnie.
Domofon ci zadzwonił.
A ja mam pizzę.
A.
Ja mam wielkiego chuja.
I chuj ci w dupę.
<laughs> Chuj, idę się gryźć do jedzenia, bo mnie wkurwiasz.
<laughs>
<laughs>
Oj, Majron, nie obrażaj się. Też cię kocham.
Ej, a jakim kablem masz do monitora podłączony? Taki niebieski? Kurwa, jesteś?
To ja mam question.
<laughs> Question on ma.
Startujesz to cymbale?
No na mnie czeka, bo mi się ten robi.
To pa, ten VGA. Kurwa, kto te dźwięki robi? Kto te dźwięki?
Będę jadł zupkę. O ty kurwo. Ała! No. Będę jadł zupkę, kurwa, chińską, więc będę troszkę awczył. Dobra, ile masz, kurwa, tego wyszukiwania? Kurwysynie brodaty. Kurwa, ile masz tej weryfikacji jebanej?
99.
To chuj, gramy. Autotune. Dobra, chuj, idę się gadać zupkę chińską. Ja śląsk.
Ja już odpalam
Ej, jaką się pizzę zamówiłeś, brodaty?
Hawajsko.
Kurwa, hawajską? To jest tak z ananasem.
Chłopie, odkąd jej spróbowałem, dla mnie zajebiste się stała.
Ale to jest najlepsza pizza.
Ale masz smutne życie, kurwa.
No to jest najlepsza pizza.
Jak można jeść hawajską?
Co, dobra jest.
No,
Jak można jeść hawajską?
To dobra. To dobra pizza.
normalnie.
Albo jak można pić Coca-Colę Zero, kurwa? W ogóle.
No, akurat Coca-Cola zaraz się.
W ogóle jak można pić Coca-Colę, tylko Pepsi. Ja chcę pizzę zamówię, ale chcę zamówię normalną, a nie kurwa jakąś kurwa hawajską. Ja pierdolę, ty. Taką z pieczarkami, salami, zajebioza, to jest kurwa pizza. Ale ochotę mi narobiłeś i kurwa ja się o 15 kurwa zamawiam.